Cut him down!
No, napierdalaj!
Ah!
Czemu drzesz tylko mordę, żołnierzu?
You're fucking dead!
Idź się umyj trochę.
Bastard!
Co za kurwa tempak. Cześć, witam już w piątym odcinku z Dead Island Riptide i kumajcie, znalazłem ten Olander. Robi żmiję, właśnie żmiję. Do którego? Ten, który ma najwięcej tego. pięćset sześćdziesiąt osiem. Maczety Bolo. Niebezpieczna maczeta Bolo. Czyli zaraz sobie ją. Yy. A, najpierw ją naprawić muszę. Bolo żmija, pyk. Bolo żmija. I to teraz otruwa.
Please go look for my friends.
A ja, ja tej. Dobra. E, tutaj. Nie, cześć, kurwa. Przecież narzędzia mam dostarczyć. Czemu ty, głupia suko, nie byłaś tu wcześniej? No przecież tam już szedłem. Znajdź obóz w domku, no jeszcze lepiej. Ech. Dobra, to weźmiemy jeszcze pozostałe dwa questy, które tu są. Typ, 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 typ. Ktoś u góry chce coś ode mnie. Pierdol, co? Chcesz?
Hey, can you help me?
E, umierasz.
I need medicine. I don't know what's wrong with me. I've tried everything, but nothing works. My stomach is killing me. Maybe it's food poisoning? Oh, there, there must be something.
Okres masz.
Will you help me?
Sure.
Ja, tak cwaniakuję, nie?
There was a medical station not far from here.
Sam bym pewnie, kurde, był nie do życia.
Everyone was killed when this started, but the medicine should still be there. Please hurry. Have you found it yet?
Ty. A pomyślałaś tak, że może zombiaki były głodne i wjebały wszystko?
Hey, do you need anything?
E, nie.
O stary, co ty tu masz? Jak się kłóca? A, wziąłem już.
Here are your provisions.
A to ty tu jesteś!
Now tell me what I need to know.
Ty, no nie wiem, że co odcinek kurde wbijam level.
You are truly a blessing from the gods.
A ten dalej swoje.
I will help you. There are Japanese bunkers and tunnels from World War Two scattered across the island, and some of them should be accessible. One of the tunnels will lead you to a highway that directly connects to Henderson.
Po chuj ktoś by robił jakieś kurna podziemne tunele na małej wyspie. Na tropikach.
I have maps in my hut, in the jungle near a village. One of them will show you the way.
To już lepiej na przykład porobić tunele i różne
I thought you lived in Halai.
I live to serve the people of Halai.
rzeczy w Berlinie w tamtym czasie na przykład.
Prefer to live near the natives. I draw such strength from them.
Takie tajemne, że na przykład przepierdalasz się ze środka Berlina gdzieś na zewnątrz, nie?
They have a rich culture, and I have learned so much.
I jest bombardowanie, a ty spierdalasz po prostu pod ziemią.
So much hidden knowledge, you see?
Albo były takie.
But I ramble on. You must be in a hurry to leave.
Nie wiem.
Let's do it!
I wish you luck, my friend.
To pokój ja kupowałem Oleander, jak on mi go teraz dał. <laughs> O Jezu. Ej, zrespiło się znowu. Hy? Mydło. O, to się idę umyć. Właśnie. Teraz sobie przypomniałem. Wodę nastawię. To ci jedz, stary, se nie przeszkadzaj. Co ja najbliżej. No dobra, tutaj niech on sobie. Jak już tam byłem, to mnie znają, to wiedzą, żeby ode mnie to spierdalać jak najdalej. Den, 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 den. Ziom, kręciołka. Pum. E. Wypadł.
There's the clinic. I should head across the rooftops.
A ten co? Ty.
I bury you!
Żygające zombie, ale takie, że żygają nie, że na ciebie. One żygają po prostu, bo im się niedobrze zrobiło. Jak się rozkręciłem. Ktoś jeszcze kurwa? Ty. Wziąłem. Dobra, można kminić. Po drabinie włazisz, a tędy nie możesz.
Wyszkolę cię w jeden księżyc.
Tak. O ile, że coś jest w środku.
I set you free!
No ja pierdolę. To nie było. No chyba wam powiem. Co? A ja punkty muszę rozdać jakieś. Dobra. O jasne.
What do we have here?
Kasę, nie? Bandaże od chuja, przepanie. Co my tu jeszcze?
I guess I have everything.
Nie. A insulina? Teraz chyba wszystko. Jeszcze przejdę, żeby się upewnić. Tak. Okej. Wracamy. Na pełnej piździe. Den, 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 bium, den, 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 bium. Ja chyba okrężną drogą wróciłem. A nie, dobrze. No odjebać się ode mnie.
Kill those fuckers!
Dobrze mówisz, tylko czemu nic nie robisz, żołnierzu?
Get up a beaky! Cut 'em off! Kill 'em! Cut 'em down!
No, napierdalaj.
Ah!
Czemu drzesz tylko mordę, żołnierzu?
You're fucking dead!
Idź się umyj trochę. Co za kurwa tempak.
Bring me more.
Here, I hope that's what you need.
Whatever you find.
In order to make the medical kits, I'll need a special fungi that only grows in caves.
Ja pierdolę!
Can you gather some for me? Without the fungi, I can't help you.
Co ona tutaj chce halucyny robić?
That fungi works miracles.
Grzyby czy... Te grzyby czy... No słuchaj, nie wątpię. Sądząc po twoich oczach, to dzieciństwo spędziłaś na robieniu grzybów. A ty co się gapisz? Kręgosłup przeszedł, to dobrze. <laughs> Ja nie wiem. To idę dalej.
Please go look for my friends.
What's in here?
Dobra, zamknij ryj, kobieto! Najpierw muszę wypełnić misję, które mam... Wysłowić się nie mogę. <laughs> Na liście. Dopiero po tym, jak najdzie kolej, to pójdę po twoich ziomków. I co? Ugryźli cię teraz. Nie? No dobrze. <laughs> Ja pierdolę jebany, kurwa minus.
Piotr, dlaczego jesteś takim rasistą? Wcale nie. Nabijam się po prostu z murzyna. Dobra, tu coś jest. Nie. No tak, to prowizorno. sześćdziesiąt metrów i cały czas coś drze mordę. Nie. A żeś se barykada zrobił? Ostrze. Wiem, że tego to mi kurwa brakowało w jedynce. No. Szukałem.
Great holiday, isn't it?
Jezu, stary.
Um, you need some cash.
He? Stary.
I need you to do something for me, and I'll pay cold, hard cash, see?
Słuchaj.
You know what I'm talking about. The white stuff. <laughs> White powder, the kind you, you know, put up your nose. <sighs> Bring me a few bags and I'll give you all the cash I have on me.
Ćpun jebany.
Our dealer lived close to here. Should be, should be easy getting over there. Go get his shit and bring it back to me. <laughs> Don't worry, come on, the dealer's dead. Or deadish. Anyway, who the fuck knows? Will you help me out?
Aha. Ale kasy mi dużo da. I expa sporo.
Yes.
<laughs> Don't worry, I'm, I'm not gonna sell it. It's for me. All of it.
A przyniosę ci, żebyś kurwa tu zdechł. Jak to w pececie pusto? Nie mów, że on to wciągnął. Dobra. Dealer. Nie mów, że jest jeden. O, tutaj. Nie. Co? Wcale kurwa nie mieszka daleko. Wcale. Ja pierdolę. No ja w sumie jest taki tam spizgany równo. E, Dobra, to idziemy oddać te środki przeciwbólowe i skończymy odcinek. Będzie on trochę krótszy, bo zanim ja tam dojdę, to będzie już tam dwadzieścia parę godzin, więc dojdę sobie już we własnym zakresie, nie będę was tu męczył. A... O. I zaczniemy po prostu już od tamtego miejsca. Jak? Co ja ci mówiłem? Umyj się. Dalej protestujesz, żołnierzu? Nie boli? Na pewno? <laughs> Dogadaj tu się z idiotą. Ty.
Bring me more. Whatever you find.
Ale nie ćpaj tego. Dobra, wyszło na to, że tutaj mniej więcej w tym samym miejscu kończymy odcinek. Ech, dobra. Dzięki za oglądanie. W następnym odcinku e, będziemy już zaczynać od tamtąd. E, właśnie. I to też. To narka. <laughs> Co ty teraz powiedziałeś?